Czołem, z tej strony Gniewko, być jak Raramuri. Jak dobrze wiesz, Łemkowyna Ultra Trail dwa tysiące piętnaście, druga edycja już za nami. Sporo relacji, zdjęć, filmików w temacie tego biegu można w tej chwili znaleźć w necie, a ja o tym biegu, o tym wydarzeniu, tej imprezie opowiem z nieco innej strony, przedstawiając krótki sytuacyjny sketch, stąd na moim berecie czołówka, ponieważ będzie ona nieodłącznym elementem, częścią historii, która wydarzyła się naprawdę. Sytuacja, o której pokrótce za chwileczkę opowiem, rozegrała się w namiocie, na mecie w Komańczy. Było to między mniej więcej pierwszą a godziną trzecią, czwartą nad ranem. Akurat wtedy przebywałem również w tymże namiocie i tak mą uwagę przykuł jeden z biegaczy, jeden z finisherów trasy sto pięćdziesiąt, który po prostu siedział przy stole z takim namaszczeniem, spożywał pierogi i tak widać, że mocno, mocno po prostu cały czas gdzieś w sobie przeżywa to, co robił przez ostatnich kilkadziesiąt godzin, bo myślę, że ponad dwadzieścia godzin był w trasie i wyglądał tak, jakby cały czas wewnątrz w sobie, w głowie po prostu biegł. Bardzo fajny, fajny obraz, skupienie, taka kontemplacja tego, co się przed chwilą wydarzyło. Ta sytuacja została w pewien sposób zachwiana wejściem do tejże hali przez jednego z kolejnych finisherów z trasy sto pięćdziesiąt i to wejście wyglądało mniej więcej tak.
Zrobiłem to!
Jak widzisz, było ono dosyć specyficzne i tak naprawdę zbiło z pantałyku, z pantałyku wszystkich, którzy w tym czasie przebywali w namiocie. I tak naprawdę nie było wiadomo, czy zacząć bić brawo, czy, czy po prostu udać, że się nie słyszało jakby tego wejścia, no z takim powiedzmy przytupem. Tak naprawdę najciekawsza była reakcja tego biegacza, który wcześniej przybył, który, tak jak wspominałem, kontemplował przy stole, przy porcji pierogów i gdy zobaczył tego kolegę wchodzącego właśnie do namiotu z tym przytupem, mniej więcej rozegrał to w ten sposób. Spojrzał na niego, chwila milczenia, myślę tak pięć dziesięć sekund. Wyłącz latarkę. Mnie osobiście ta sytuacja dosyć mocno poruszyła. Ciekawa reakcja jednego, jak i drugiego pana. I myślę, że pozostawię ją bez komentarza. Wyłączam latarkę i pozdrawiam. Mahalo.